Obecnie firma TA-NO to ponad 5,5 tysiąca metrów kwadratowych powierzchni produkcyjnej oraz 400 metrów powierzchni biurowych. Od samego początku swojego istnienia produkujemy przyczepy samochodowe najwyższej jakości pod własną marką oraz specjalistyczne konstrukcje na zlecenie naszych klientów. Nasz zespół liczy ponad 120 pracowników. Nasz park maszynowy składający się z najnowocześniejszych europejskich urządzeń w postaci laserów światłowodowych firmy LVD, wykrawiarek rewolwerowych, pras krawędziowych LVD z pełną automatyzacją oraz szeregu zastosowań dodatkowych w postaci regałów magazynowych pozwala nam utrzymać produkcję na najwyższym europejskim poziomie przy zachowaniu atrakcyjnych cen.
Z firmą TA-NO współpracujemy od wielu lat. Pierwsze maszyny nabyli 10 lat temu, kolejne 6 lat temu. Gdy pojawiły się plany na kolejne inwestycje, uznaliśmy, że to doskonały klient dla tworzonego przez nas przez ostatnie lata wspólnego środowiska CADMAN. Dzięki temu rozwiązaniu firma TA-NO weszła w erę przemysłu 4.0, gdzie główny nacisk położony jest na cyfryzację przedsiębiorstwa. CADMAN to pakiet zintegrowanego oprogramowania do obróbki blach oraz do zarządzania produkcją. Prasy serii Easy-Form wyposażone są w laserowy pomiar kąta gięcia. Jest to opatentowane rozwiązanie LVD polegające na monitorowaniu procesu w czasie rzeczywistym, co umożliwia uzyskanie dokładnego kąta już od pierwszej operacji.
Już od pierwszego kontaktu z pakietem, jaki został nam przedstawiony przez firmę LVD odnośnie Industry 4.0, byliśmy przekonani, że rozwiązanie to jest jedyną słuszną drogą, jaką firma TA-NO musi wybrać. To dzięki takim rozwiązaniom nasza firma dostała możliwość do precyzyjnej analizy czasu pracy produktu, jego wytworzenia, analiz wydajności maszyn, wydajności pracowników oraz bezpośredniego zarządzania praktycznie w trybie natychmiastowym gospodarką odpadami.
W obecnych czasach, gdzie dominują krótkie serie, a czas dostawy jest niezwykle istotny, wdrażanie tego typu rozwiązań jest koniecznością, aby być konkurencyjnym na rynku. Poza dostarczeniem kolejnej prasy krawędziowej oraz nowoczesnej wycinarki laserowej, zintegrowaliśmy już istniejące maszyny, co dało możliwość stworzenia jednego wspólnego środowiska. Dzięki temu w firmie TA-NO podniosła się wydajność produkcji, zostały skrócone czasy poszczególnych cyklów oraz wyeliminowaliśmy niepotrzebne braki.
Z biegiem czasu firma LVD okazała się nie tylko naszym dostawcą, instalatorem sprzętu, ale okazała się wręcz naszym partnerem i doradcą. To dzięki tym cechom jesteśmy pewni, że droga, którą obraliśmy wraz z naszym partnerem, okazała się słuszna i zamierzamy nią dalej podążać.